No panie Romanie, pan e, rozumie, co to jest papiery wartościowe przykładowo?
No rozumiem.
Rozumie pan, tak? E, że jeżeli e, jest korporacja, duża korporacja, ona ma swoje papiery wartościowe, tak? I te papiery w cenie, w zależności e, jaka sytuacja, tak? Jeżeli korporacja, ta, która produkuje przykładowo samochody, telefony, jest popularna, akcje rosną, tak? Akcje rosną.
Mhm.
I na tym można za, zarobić. No to na podstawie e, e, przykładowo e, takich rzeczy, wie pan. Pan inwestuje, dalej pan razem z nami obraca tymi pieniędzmi. A e, za swoje usługi, tak, my po prostu pobierze, pobieramy pięć procent od pana czystego zarobku. Przykładowo pan zarobił tysiąc złotych, my pobieramy pięćdziesiąt złotych. O to chodzi, tak? Czyli pan dostaje całkowite serwisy, my pomagamy panu obracać tymi pieniędzmi, zarabiać na takich rzeczach właśnie, o to chodzi. Tak, Orlen teraz ma e, dwa nowych projekty. Orlen buduje największą farmę wiatrową w morzu, tak, i cały czas Orlen buduje stacje wodorodowe. Ma plan zbudować do dwudziestu...
Wodorodowe?
Proszę?
Wodorodowe statki? Co to za statki?
Tak, tak, ma plan zbudować wodorod.
Wodorod? Wodorost, tak?
Tak, tak, wie pan? Tak, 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 o to chodzi.
Wodorost.
Ma plan zbudować
A, wodorostowe statki, tak?
wodorodowe. Pan nie wie, co to jest wodorod?
No, no wodorost, tak?
Panie Romanie, jaki wodorod? Wodorod.
Ale co to jest wodorod?
No pa, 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 paliwo, pa, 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 paliwo takie ekologiczne.
No wiem, co to jest wodorost. Wodorod?
Pan nigdy nie...
Paliwo? To nie znam, proszę pana, ale ja tam w tej ekologii to nie siedzę.